Cześć misie malinowe. Dzisiaj bardzo nietypowo zagramy sobie w Monster Jam Steel Titans 2. Tu, jak już wszystko po angielsku. <laughs> Gucio1846 z tej strony. Normalnie gramy w wyścigi motocyklowe, MotoGP, Ride, jakieś superbajki stare, ale tym razem dzięki wydawnictwu Koch Media mam do dyspozycji grę dość nietypową i wydaje mi się, że nie tak popularną, ale może to zmienimy, kto wie. Jest to właśnie seria Monster Jam.
Welcome to Monster Jam Steel Titans 2.
Przyznam szczerze, że takie Monster Trucki ostatni raz grałem jako dziecko.
I am the Truck Instructional Navigation Assistant, but you can call me Tina for short.
Byłem taki, taki tyci.
I will help you through a series of short tasks so that you can understand how to drive and control Monster Jam trucks like a pro.
<laughs> No i cóż, na pierwszy ogień dają nam tutaj, gra daje, widzę, jakiś samouczek. Czyli nie ma wyjścia, musimy coś tutaj się pouczyć i tak dalej. Nie możemy od razu do swobodnej jakiejś jazdy przejść lub do zawodów, ale może to i dobrze.
Great job!
Na razie jakieś proste zadanie jedź do przodu.
Now I want you to practice braking.
No wow. Teraz tutaj musimy się zatrzymać w odpowiednim momencie na szczycie wzgórza. O właśnie, to już nie było takie proste.
Again!
Jednak ta chęć <laughs> pogonienia do przodu MotoGP.
Yes!
No ale dobrze, udało nam się zaliczyć.
You did it!
No widzę, że będzie teraz seria takich nietypowych małych zadanek.
For our next lesson, you will launch your truck out of a tight spot.
Wycofać się z tego obszaru.
Wow! Well done!
Niezbyt trudne. No dobrze, no to w takim razie będę wykonywał te zadania i coś sobie o tej grze powiemy.
Sometimes you might find yourself in a difficult position, like upside down or on your side.
Ja się jeszcze za dużo nie możemy powiedzieć, dopiero ją testujemy. Natomiast tak, ostatni raz w Monster Trucki grałem naprawdę bardzo, bardzo dawno temu.
Great! Let's practice steering.
To nawet chyba nie była seria Monster Jam.
Now I want you to crush things.
Myślę, że to było coś innego. Także to jest powrót po wielu latach. Oczywiście przyznałem, jako dziecko lubiłem takie zabawy. Teraz specjalnie do tego nie ciągnęło, ale jak już mamy grę od wydawnictwa, dlaczego by jej nie przetestować? <clears throat> Zobaczymy, czy to wciąż może być niezła zabawa. Na razie jest <laughs> dziwnie. W ogóle fajnie, bo przednie koła i tylne koła są osobno sterowane. Lewą gałką sterujemy przodem, prawą gałką sterujemy tyłem. To śmieszne jest uczucie.
You're crushing it.
Trochę jak przy wózku widłowym, ale też nie do końca, bo wózek widłowy z kolei ma przednie koła zablokowane na prosto.
Excellent! While you were breaking those crates, did you notice the combo meter?
Jeśli dobrze pamiętam. Także no ciekawe, no może się uda jakoś ten samouczek opuścić. Jestem ciekaw innych rzeczy mimo wszystko. Najwyżej coś nam nie wyjdzie w praniu. No więc tak, Monster Jam. Z tego co wiem, w tej grze nie ma typowych wyścigów typu MotoGP, Gran Turismo i tak dalej. Raczej będzie chodziło o jakieś triki, zabawy. No nigdy się w tym dobrze nie czułem. Próbowałem też grać kiedyś w jakieś motocykle, przy których jednym z głównych zadań było robienie trików, ale kompletnie sobie z tym nie radziłem. Jednak u mnie to jest prędkość, hamulec, gaz, lewo, prawo, a jak jeszcze to jest motocykl, to jest już perfekcyjnie. No ale zobaczymy. Tutaj widzę, mamy jakąś farmę w takim amerykańskim stylu. No, co by się zgadzało nawet. Tutaj trochę ujęcia jak z Kaer Morhen.
No więc tak, mam jakąś farmę. Podejrzewam, że to jest coś na kształt naszego lobby. Jest jakiś monster truck. Są chatki. Tu pewnie będziemy mogli usprawniać swój pojazd. No rzeczywiście jest jakaś minimapka, tu czuję też jak w Dragon Ball Kakarot. <laughs> Takim samochodowym. Więc przejedźmy się tu kawałek po tej okolicy. Teraz sobie myjemy pojazd. Fajnie. Więc mamy tryb swobodnej jazdy. Podejrzewam, że... Nieźle. Gdzieś tam wcześniej się troszeczkę rozglądałem i chyba, żeby wystartować w jakichś zawodach, musimy tu na mapce, na tej farmie dojechać do jakiegoś konkretnego wskazanego punktu. Teraz wjechaliśmy do tego warsztatu, możemy tu zmienić pojazd. Jakieś inne dziwne tam i z powrotem. Większa rozwałka, to brzmi jak jakieś zawody. Zobaczymy, co to jest. Ciekawa odskocznia, przyznam szczerze. Na razie oczywiście to jest bardzo, bardzo luźna rozgrywka, ale przyznam szczerze, że już czuję jakąś taką przyjemność z zabawy. Bez tego, wiecie, skupienia się, gasną czerwone światła, zero błędu, precyzja, po prostu taki chill. Włączasz sobie jakąś grę, w tym wypadku Monster Truck, i sobie po prostu jeździsz. Tam i z powrotem, punkty kontrolne, a jednak jest jakiś wyścig z innymi komputerowymi graczami. Trochę spaliłem start, czyli rozumiem, że musimy jeździć do konkretnych punktów, a skoro tam i z powrotem, to pewnie do tego punktu, który nam tam pokazuje na dole, a potem pewnie trzeba będzie zawrócić. W tym wypadku będziemy jechali z powrotem pod górkę, może być trochę trudniej, zobaczymy. Na razie nie jest najgorzej, jesteśmy na trzeciej pozycji. Ale my sobie moglibyśmy to w sumie gdzieś poskracać. Nikt nam nie każe jechać idealnie za drogą. No, jeździ się całkiem przyjemnie. Fajny model jazdy. Bardzo przyjemny, bardzo fajnie czuć to zawieszenie, jest takie mięciutkie. Aż się chce najeżdżać na jakieś pagórki, zachęca to do tego, żeby skakać, wybijać się. O, na przykład tak jak teraz na pełnym gazie. Aaaa, przyjemne, straciłem na tym, ale warto było. <laughs> Warto było. To było przyjemne. No i wracamy. Wszyscy jadą jakąś okrężną drogą po lewej. My spróbujemy się wtargać gdzieś tutaj przez te góry między drzewami. Nie jest najgorzej. Na razie to jakoś wychodzi. Zepsuliśmy drzewko. Nieładnie. Rzuca nami jak śledziem. Ale jedziemy dalej.
Czy wyjedziemy pod tą górę? Czy nasz Monster Truck da radę? No, próbuj, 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 już tak niedaleko. Jakoś się wygramolił, ale już ciężko, bo już czułem, że ledwo co jedzie. Ale udało się. Uhu! <laughs> Jest zwycięstwo. Fajnie. To było bardzo przyjemne. No, nam tutaj coś jeszcze wzrosło, opony, coś fajnego. Co tu jeszcze można zrobić? Większa rozwałka. Zobaczymy. Trochę się już domyślam. Pewnie coś w stylu flat outów. Rozwal jak najwięcej rzeczy, które są w jakiś tam określony sposób punktowane. Punkt nam dodaje, jest mnożnik, czyli tak dość standardowo. Ale dość mocno nas spowalniają te rzeczy. Nie przejeżdża się przez nie tak gładko. Ale trzymamy nasz mnożnik dalej, 56 razy. Wszyscy zdobyli jakieś punkty. My dalej zbieramy. No to może być solidny wynik na koniec. O, aż teraz jakieś przyspieszenie, bardzo fajnie i efektownie. 79, już 81 razy. Ładnie nam się to zbiera. A z drugiej strony wszystko mamy przed nosem, nie oszukujmy się. Coś czuję, że jak nam tutaj zaliczy tym mnożnikiem, policzy punkty, to skoczymy na pierwsze miejsce. Dokładnie. I to ze sporą przewagą, 950 tysięcy punktów, fajnie. No to zbieramy dalej, choć dużo czasu nie zostało, niecałe sekundka. Ale jeszcze czas się wyzerował, czyli jeszcze do przerwania tego mnożnika możemy pojeździć i zbierać dalej punkty, czyli jeszcze możemy zwiększyć nasze szanse na zwycięstwo. Czy nam się to uda? Jest, koniec. I pierwsze miejsce. Wow, bardzo ładna zdobycz punktowa, wow. Też fajna, ciekawa rozgrywka. Nietypowa, przyjemna, jak to się mówi, odmurzająca. Zobaczmy, co ta gra jeszcze oferuje. Po pierwszych takich <laughs> niecałych 10 minutach mogę powiedzieć, że powrót do Monster Trucków od dzieciństwa jest bardzo fajny. I tak mniej więcej pamiętam te gry z lat jeszcze szkoły podstawowej. No oczywiście teraz inne technologie, trochę się to usprawniło, lepsza grafika, inny model jazdy, wszystko wygląda zupełnie inaczej, zawieszenie pracuje, tamte Monster Trucki tam niby miały, ale nie do końca i były takie trochę sztywne.
No mam jakiś tryb kariery w świecie. I wielki show, Mistrzostwa Areny, brzmi kusząco. Zobaczmy, co to jest. Poziom trudności średni, bo nie czuję się w tym, przyznam szczerze, najlepiej. Jestem ciekaw. No, może tym samym, co mieliśmy. Big Show. Podejrzewam, że to jest właśnie ten element trików do wykonania.
Head to head. Drivers, report to a starting line. When the light turns green, drivers race around the course to the finish line.
Pojedynek. Fajna rzecz, trochę a la WRC.
Winners will advance until only two trucks remain, with the final match determining the racing champion.
No i mamy jakąś arenę rzeczywiście. Mamy okrąg, pojedynek, więc podejrzewam, że będziemy, no właśnie, jeździli w kółko. Po prostu musimy ten fragment przejechać w lepszym czasie niż nasz rywal. No pewnie na poziomie średnim nie będzie to jakieś super trudne. Na razie mamy jakąś przewagę z tego, co widzę na liczniku powyżej. Są tylko dwa szybkie okrążenia, więc bardzo króciutko.
You're crushing it.
Koniec wyścigu, mówiłem, że to nie <laughs> będzie trudne, tymczasem mamy drugie miejsce, no to okej. Nie widzieliście tego w ogóle. <laughs> Salt Lake City, pojedynek kolejny. No może tym razem pójdzie nam trochę lepiej. Już wiemy, z czym się to je, wiemy, co mamy robić. Pewnie trzeba przy okazji jeszcze obierać właściwą linię jazdy, być może odpowiednio używać przednich, tylnych kół. Nie jestem specjalistą od Monster Trucków. Bardziej po prostu od wyścigów, ale no zobaczymy. Teraz fajnie się to przejechało. Ale co nam to da ostatecznie? No nic specjalnego, prawdę mówiąc. Tak szybko odpaliliśmy na średnim poziomie. <laughs> Oj, oj. No nie tak sobie to wyobrażałem.
Czyli jednak trzeba tym Monster Truckiem mimo wszystko umieć jeździć. To pewnie podejrzewam, no nie chcę się tutaj mądrzyć, ale jeżeli MotoGP to jest gra, w którą owszem może zagrać każdy, owszem są tam jakieś ułatwienia, tryby dla osób, które nie chcą w to grać profesjonalnie, tylko po prostu na luzie gdzieś tam wieczorem, być może po pracy, po powrocie ze szkoły, tak, ale jest tam też jednak taka opcja, że jak chcesz być dobry w MotoGP, to faktycznie musisz umieć jeździć, musisz panować nad tym motocyklem.
Two-wheel skills. Try to perform the best stunt combo. Sometime during this combo, you must do at least one trick where two wheels are in the air. The driver with the highest score wins.
Podejrzewam, że to też jest tego typu gra. Zagrać zagra każdy, ale jednak to nie jest Need for Speed, gdzie 90% graczy będzie sobie radziło fenomenalnie. Tylko tutaj jednak ktoś, kto ogarnia Monster Trucki, ktoś, kto się tym interesuje, ma jakąś też wiedzę pewnie na ten temat, no to pokaże się z dużo lepszej strony. U mnie to wygląda na razie bardzo, ale to bardzo tak sobie. Kompletnie nie wiem, jak robić triki w ogóle. Próbuję się teraz obrócić jakoś kołami, taką beczkę zrobić. Ale tak średnio mi to wychodzi. To nie motocykl, nie mogę balansować ciałem, więc temat jest nieco trudniejszy do wykonania. Koniec wydarzenia, nawet nie wiem, co się stało. Widziałem tam 0-0 po lewej stronie. Próba numer 2. O, przejechaliśmy kawałek na dwóch kołach. To już coś. O, i prawie się beczka udała. <laughs> O, i dostaliśmy 10 punktów, proszę. Skoczyliśmy na pierwsze miejsce. Nie wiem, jakim cudem, to jest jakiś fart. Czysty fart. O, to też było niezłe, szkoda, że się dłużej nie utrzymało. No może tu chociaż przez te oponki. O właśnie, i o to chodziło, tego chciałem dokonać. Uhu! <laughs> W końcu się udało, aż to fajnie. O, koniec może nie najlepszy, bez telemarku, ale to było dobre, o to chodziło. Chciałem obrócić tym Monster Truckiem i podejrzewam, że to jest jedyny trik, jaki jestem w stanie w tej grze wykonać. Takie życie. No, ale wow, pierwsze miejsce, no to super. Na wyścigowo nie dałem rady. <laughs> A w jakichś trikach, których zakładałem, że nie dam rady, lepiej sobie poradziłem. Trochę to dziwne. Ale przyznam szczerze, że wciągające, więc z przyjemnością zobaczę, co tam jest jeszcze.
Timed destruction.
Destrukcja na czas.
Drivers crush and smash objects throughout.
No, przed chwilą trenowaliśmy destrukcję na farmie. To może się to jakoś uda. Rozwałeczka. Spróbujmy. Dużo tojtojów, <laughs> z których baloniki lecą sympatycznie. Mini sterowce.
Tu jest jakiś trening, tak? Czyli przed właściwą rozwałką możemy sobie poćwiczyć, gdzie się rozwalamy, poćwiczyć, wymyślić sobie jakąś trasę, jaką chcemy obrać, gdzie zacząć najpierw rozwalać, żeby była jakaś fajna ciągłość. <coughs> Przepraszam. Zwłaszcza jeśli chodzi o
Nice.
no, ten mnożnik. No dobrze, po treningu. Czyli teraz są właściwe zawody. Mamy minutę, żeby zrobić totalną rozwałkę w Monster Jam Steel Titans 2. Jedziemy, rozwalamy płotki, skrzynie, to i toje. Wszędzie lecą baloniki sympatyczne. Jak tu nie chcieć czegoś psuć? Nie próbujcie tego w domu. Na podwórku. Uhu! Przy okazji z jakimś trikiem nie do końca udanym. Ale wylądowaliśmy na kołach. Na razie punktowo wychodzi nam to średnio, ale już jesteśmy na piątym miejscu. Gonimy. Mamy jeszcze niecałe pół minuty, no za chwilę 20 sekund. Może jeszcze uda się trochę nadrobić. Na razie piąte miejsce nie jest źle. Wydawało mi się, że będzie gorzej. Choć nadal nie do końca panuję nad tym, co się dzieje. Problem polega na tym, że w odróżnieniu od tych gier motocyklowych mam problem z wyczuciem, co się stanie z tym samochodem, z tym Monster Truckiem, po tym jak on padnie. Nie do końca jeszcze wyczuwam to zawieszenie, w jaki sposób ono pracuje. Czwarte miejsce. Not bad. Jakby w MotoGP jestem w stanie przewidzieć, że jeżeli zarzuci nas w taki sposób lewo, prawo, to będzie coś się może potem wydarzyć. Umiem to skorygować jeszcze, wrócić, wyratować, uniknąć uślizgu przedniego koła, kiedy już czuję, że ciągnie motocykl ku asfaltowi. Tutaj jest z tym problem. Tutaj mam wrażenie czasem jako laik, oczywiście Monster Trucków, że ten samochód lata jak chce potem.
Freestyle. Drivers perform tricks and stunts throughout the floor area and
Tańczy dosłownie. Ojej. Wszyscy 10, 10, 10. Ciężko będzie to powtórzyć, chyba że znowu uda się ten super cudowny trik w postaci beczki do tyłu. Tak, beczka się to w ogóle nazywa, może ja tutaj źle mówię. <laughs> No i udało się, proszę. Nawet prawie wylądowaliśmy. Ale dostaliśmy 10, a więc temat nie jest jakiś super trudny. Trzeba to jeszcze tylko powtórzyć poza treningiem, we właściwych zawodach. O, udało się drugi raz, proszę, rozkręcam się. Za chwilę będę specjalistą od tego triku. <laughs>
Whoa!
No, widzieliście? Rozwijam się. <clears throat> No to spróbujmy. Tym razem mamy 2 minuty, może się uda. Będę celował raczej w to, bo nic innego nie potrafię.
Uhu! Ach, prawie. O, 0,754, szaleństwo. Dobra, czas nam ucieka, a ja robię jakieś dziwne totalnie rzeczy, a wypadałoby zawrócić, rozpędzić się, jakoś spróbować jeszcze raz podjąć temat. Na razie się kręcę w kółko. Nie wiem czemu, nie wiem po co, nie wiem jak, ale i za to jakieś punkty wpadły, super. Tu udało nam się pierwszy raz zrobić beczkę, ale nie tym razem. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, będę mówił beczka, ale ja nie wiem do końca, czy mam rację, że to się tak nazywa. Nie jest to łatwe, powiem szczerze. Naprawdę, trzeba chyba Monster Trucki lubić, jednak się tym interesować. I oczywiście podejrzewam, że mając do wyboru lewy i prawy analog, jesteśmy w stanie tutaj bardzo, bardzo dużo... O, pięknie. A, i znowu nie wylądowaliśmy, ale może nam policzy. Ponownie. Teraz zrobimy jakieś fajne znowu kółeczko, super. No nie dostaliśmy tym razem 10 punktów. Więc jeżeli ktoś dobrze panuje nad lewym, prawym analogiem, zagłębi się w mechanikę tej gry, to ja podejrzewam, że tu można robić naprawdę kosmiczne rzeczy. A na razie widzę, że potrafię zrobić coś takiego nowego. Super. Właśnie używając lewego, prawego analogu. No tyle, że czas nam ucieka, a nie idzie nam to najlepiej. Raczej tutaj chyba nie wygramy. Natomiast ja jako gość, który w tego Monster Trucka właśnie próbuje zagrać zupełnie dla zabawy, dla sprawdzenia jak to jest, zwłaszcza po tylu latach niegrania w tego typu gry, no to przyznam szczerze, że jest to dla mnie trudne jednak. Przyjemne, owszem, coś tam się pobawię, polatam, poskaczę, zrobię ten jeden wow, magiczny obrót, ale jest to trudne i nie wiem, czy byłbym w stanie mieć tyle chęci, żeby zagłębić się jeszcze bardziej w tą mechanikę, żeby to poznać. Myślę, że będę tą grę traktował jako po prostu odskocznię, choćby od MotoGP właśnie, gdzie któregoś wieczoru stwierdzę, wow, poskaczę po górach i pewnie spędzę pół godziny na farmie i to będzie dla mnie wszystko. Jednakże z tego co widzę, zawieszenie pracuje bardzo fajnie, choć nie do końca jestem w stanie wyczuć, ale fajnie. I podejrzewam, że to będzie dobra gra dla ludzi, którzy robią po prostu monster trucki. Warto na to zwrócić uwagę. Także miłej gry. Myślę, że mogę polecić dla zabawy chociażby. Cześć!